Poświęcono go czwartego grudnia tysiąc dziewięćset szóstego roku. Mowa o kościele katolickim świętego Franciszka z Asyżu, który mieści się w obrębie gdańskiej dzielnicy Siedlce. Kościół budowano około dwóch lat, bowiem kamień węgielny położono trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czwartego roku. Ale jego historia sięga jeszcze tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to zwrócono się do biskupa chełmińskiego o pozwolenie na jego powstanie. Dwa lata później wykupiono teren. Świątynię wzniesiono w stylu neogotyckim według projektu architekta Augusta Menkena z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Poświęcił go biskup chełmiński Augustinus Rosentreter. Pierwszym proboszczem był ksiądz Stanisław Białk. Kościół ma trzy nawy rozciągające się na szerokość dwudziestu metrów, podczas gdy długość świątyni wynosi pięćdziesiąt dwa metry. Wieża pierwotnie mierzyła pięćdziesiąt siedem metrów i znajdowały się tam trzy dzwony, z czego dwa skradli Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku podczas wojennej zawieruchy. Obiekt ucierpiał dość mocno podczas działań wojennych, gdyż został zniszczony w około siedemdziesięciu procentach. Po wojnie częściowo odbudowano świątynię i została poświęcona ponownie. Tym razem przez księdza Andrzeja Wronkę dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Kapłan był administratorem apostolskiej diecezji gdańskiej. Organy odbudowano na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych. Obecny wystrój powstał w dużej mierze w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. W świątyni znajduje się również kaplica świętego Franciszka z figurą patrona kościoła, której towarzyszy figura Jezusa Ukrzyżowanego. Kaplica powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Poza Kroniką Gdańską moim źródłem był ciekawy folder, który był dostępny do nabycia w samej świątyni. Wyczytałam w nim sporo informacji i zawierał mnogość zdjęć elementów wystroju. Jeśli macie możliwość się tam wybrać, sprawdźcie, czy jest jeszcze dostępny. Serdecznie polecam.